Dzisiaj w święto Przemienienia Pańskiego dostrzegam taką zbieżność wydarzeń. Oto Pan Jezus w okolicach Tyru i Sydonu odbywa bardzo twardą rozmowę z Piotrem, który ma zupełnie odmienną wizję Mesjasza. Pan Jezus mówi o tym, że musi iść do Jerozolimy, żeby tam umrzeć i zmartwychwstać. I w ten sposób uratować nie tylko Izraela. Natomiast święty Piotr wziął go na bok i zaczął czynić mu uwagi. Wtedy Pan Jezus powiedział do niego: zejdź mi z oczu, szatanie. Oczywiście nie chodzi o szatana wcielonego, ale o to, że Piotr stał się taką przeszkodą, taką kłodą w realizacji planów. I wkrótce potem Pan Jezus zabiera Piotra i towarzyszy i przemienia się na górze Tabor. Pokazuje, że nie tylko jest bratem, nie tylko jest uzdrowicielem, ale równocześnie jest Bogiem, Bogiem i człowiekiem. Święty Piotr chyba wtedy dobrze zrozumiał tę naukę. Pan Jezus musiał umrzeć na drzewie krzyża, żeby zatriumfować nad całym światem zmartwychwstając.